Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Tym razem nie agrodniówka. Postaram się dzisiaj nadrobić trochę zaległości z informacjami, z tym wszystkim, co się tu u nas dzieje. I chciałbym po prostu wam pokazać na dzień dzisiejszy stan upraw, powiedzieć, co było też robione. Bo mam ponagrywane też opryski, ale to wszystko już jest z ponadtygodniowym opóźnieniem do momentu, jak teraz to nagrywam, a jeszcze to nie ujrzało światła dziennego. Więc zrobimy dzisiaj takiego zbiorczego vloga. Pokażę wam uprawy, jak wyglądają, bo myślę, że wielu to ciekawi, jak wygląda to wszystko w obliczu tej suszy, którą mamy. Bo mamy ogromną suszę, tu u nas jest naprawdę masakrycznie. Teraz jest godzina 10, a uwierzcie mi, pali mocno. Pali mocno i naprawdę, naprawdę nie jest jakoś ciekawie. Na dobrych ziemiach, tak jak jesteśmy tutaj, jeszcze źle to nie wygląda. Ale to tylko na tych dobrych ziemiach. Ale do tych gorszych przejdziemy za chwilę. Na razie, tak jak mówię, jesteśmy na tych lepszych ziemiach i na tapecie, przejdę tak może, żeby nie wiało. Na tapecie teraz jęczmień ozimy teuto od nasiona Wronkowski. Co do jęczmienia, wygląda jak na te warunki, na tą pogodę, wygląda fenomenalnie, naprawdę fenomenalnie. Zobaczcie sobie, jakie są kłosy. Ile mamy w kłosie? Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ziarniaków. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11. No koło tej dychy jest raczej wszędzie. Generalnie jęczmień bardzo wyrównany. Ładnie się wykłosił. I właśnie jęczmień dostał późną tę dwójkę. Praktycznie już zaczęły kłosy gdzieś się pokazywać i prawie wystrzeliwać. Więc to było takie już T2 do T3. Nagranie z tego wrzucę wam teraz. No i tak jak widzicie, jęczmień wtedy też bardzo ładnie wyglądał. Teraz już się pięknie wykłosił. No ja bardzo lubię, podoba mi się zawsze jęczmień, jak wygląda wykłoszony, bo to jest coś równie piękny widok, tak jak rzepak, gdy kwitnie. Więc naprawdę podoba mi się. No i tutaj też jest naprawdę ładny, równy. Pięknie to wygląda.
U dołu dolne liście odrzucone, góra trzyma się. 3, 3, no po 4 liście nawet są. Jakieś tam tutaj delikatne plamki od rdzy, ale generalnie liście czyste. Pojedyncze liście się trafiają, gdzie tam coś się, powiedzmy, że dzieje, ale to naprawdę nic strasznego. A w obliczu tej suszy to też no nie ma co, tak przynajmniej mi się wydaje, no z chemią też nie wiadomo jak przesadzać. Typowo te trójki raczej też nie będę robił, bo po prostu sucho, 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 sucho. Jęczmień był też dwa razy regulowany, nie jakoś mocno. Dostał praktycznie takie dawki tylko, żeby go usztywnić. No jak na razie się trzyma, ale jestem bardzo ciekawy, jak się zachowa po prostu w obliczu jakichś intensywnych opadów burzowych, które zapowiadają u nas z gradami. Jak to będzie, zobaczymy. Wieje niemiłosiernie, mam nadzieję, że jak chociaż tak trochę zakryję ciałem, to nie będzie aż tak wiało. Pokażę wam tutaj tyksę. 3 liście, czwarty idzie. Rajki już ładnie widać. Co wam powiem? Wyjdę do samochodu, bo za mocno wieje. Kukurydza już wyszła, tak widzicie, ma po te 4, 3, 4 liście. Od czasu siewu nie padało w ogóle. I co mogło być zmienione, co mogło być do poprawki? Mogła być głębiej zasiana. Tam, gdzie nasiona gdzieś trafiły na twardszą ziemię, gdzieś na ubite pokole, no to wam powiem, nasiono leży. W ogóle nie skiełkowane, nie pociągło tej wilgoci. I jest lipa po prostu. Jeden deszcz i by były piękne, równiutkie wschody. Teraz trafiają się na polu dziury. I no nie jest źle, jak się tak patrzy gołym okiem, to aż tak tego nie widać, ale jak już się idzie, to widać tam, o tu gdzieś jakaś dziurka, tu coś. I to nie siewnik przepuścił, tylko odgrzebuje i są nasiona, tylko po prostu nie skiełkowały. Susza, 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 susza. Działka za domem, tak jak widzicie, już wykoszone. Zostawione tutaj pod pokazy tylko. A wjadę wam. Zostawione jest tutaj tylko pod pokazy po fragmencie gorzowskiej i tej mieszanki z żytem. Poza tym ściernie.
Pole już powiedzmy jest przygotowane pod pokazy, które mają być. Wspominam o tym, bo zapraszam Was serdecznie, kto ma ochotę tutaj przyjechać. Czy z bliska, czy z daleka, bo doszły mnie słuchy, że nawet z daleka się ludzie wybierają, więc zapraszamy. No będą takie mini pokazy siewu pasowego razem z firmą Agromasz. Dostałem już też potwierdzenie, że pojawią się firmy, tak, pojawi się nasiona wronkowscy, pojawi się tutaj z chemii z Invigo, tutaj mój znajomy, pojawi się również, kto się tu jeszcze pojawi, żebym nikogo nie pominął. Pojawi się tutaj od nas lokalny dealer Massey Fergusona i czy ktoś jeszcze? Na tą chwilę nie, coś tam jeszcze z jednym dealerem rozmawiałem, ale mówi, że też coś tam mają już zaplanowane, więc raczej im się nie uda. W sumie tyle. No taka mini imprezka u nas. Na pewno omówienie tych sprzętów. Przypomnę jeszcze raz, 25 maj. Start godzina 11, tak już zostało zaplanowane i tak już w sumie wszędzie jest mówione, więc godzina 11, środa, 25 maj. Będą tutaj pokazy, więc no zapraszam, zapraszam. Kto ma ochotę, kto ma czas, albo nie ma czasu, ale chce przyjechać, to jak najbardziej zapraszam. Trochę wiedzy, trochę wiadomo, będzie można porozmawiać, pogadać. No i tak to wygląda. Więc taka mini impreza tutaj u nas, u mnie na gospodarstwie, na polu za gospodarstwem. Fajnie, fajnie. Ja się bardzo cieszę. Już się nie mogę doczekać. No i nagrywam to, tak widzicie, już jest wykoszone, a filmu z koszenia z zielonek jeszcze nie było. Ale mówię wam o tym już teraz i nagrywam teraz. Mówię taki filmik zbiorczy, żeby wszystkie te informacje już poszły, bo mam ogromne tyły, a chcę w miarę, żeby to poszło na bieżąco. Tym samym wam mówię, że teraz następne filmy to już będą raczej tutaj z zielonek właśnie, bo tutaj chyba wrzucę wszystko. Tak, będą z zielonek. Pamiętacie tą działkę z zeszłego roku? Było corado. Teraz też jest corado. Pamiętacie, co mówiłem? Zastanawiałem się, czy nie przesiać tej działki. Koniec końców nie przesiałem. Pszenżyto ruszyło. Co prawda są braki w obsadzie. No wypadło, nie wiem, co tu się zadziało, po prostu tak je przerzadziło ostro po tej zimie. Na jesieni ładnie wyszło, a po zimie to dosłownie coś tu nie zagrało. W każdym razie, o ho, ho, już się kłosy pokazują, proszę bardzo. Tu też, ale nisko będzie w tym roku, coś czuję.
No i to jest właśnie corado, nie? Ono wygląda na niskie. Tutaj na tym polu słabe, ale to wina pola akurat. A zobaczcie, jaki to kłos wali. Jo pierdykam. Kłos corado. 17 w rzędzie. No kłos to tu jest petarda. Oczywiście jak nie popada, to nic z tego nie będzie. Tu już przepalę nisko. To jest właśnie <laughs> braki w wodzie. Wszędzie to dostało, tę jedynkę, tę dwójkę. Też tam delikatnie wyregulowane, ale to tak już bardzo delikatnie, bo tu już susza robi swoje. No ale, no wody, brak wody. Susza, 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 jeszcze raz susza. O, to jest najlepszy obraz tego, co tu się dzieje. Teraz jesteśmy na skandzie. I co wam powiem? Powiem wam tak. Skand ma gdzieś suszę. Wygląda pięknie. Powiem wam, nakład na to żyto to też było śmieszny, śmieszny nakład w porównaniu do tego do innych zbóż. Żyta sobie odpuściłem, bo widziałem, co się dzieje, a zobaczcie, jaki jest kłos. Widziałem, co się dzieje, więc sobie żyta odpuściłem. I w sumie dostały tylko, no dwie? Nie. Tutaj dostało jedną dawkę azotu, tu dostało tylko 300 kilo saletrzaku 1 marca. Czy tam to drugi był pierwszy chyba. Normalnie. Nic więcej. No odchwaszczanie na jesieni. Ani ta jedynki, odżywki żadnej, nic, nic, sucho, nic nie latałem. Stwierdziłem, nie warto. Zobaczcie, no ma w ogóle górne liście jeszcze zielone, ładne, wysokie. No jest też nie do przesady, u sąsiad ma wyższe. No ale zobaczcie to. Zobaczcie, jaki kłos. Nie, naprawdę, jeżeli chodzi o skanda, w tym roku daję popis. Hybrydy u mnie wyleciały, są, znaczy no jeszcze nie wyleciały, ale są mega przypalone. A tutaj skand, no pięknie się trzyma. Naprawdę pięknie się trzyma. Kłos ładny, jeżeli to naleję, tak jak teraz, to naprawdę będzie fajnie. No ale w tym roku pokazuje klasę jak na razie. Pokazuje klasę. A tu też jest żwirownia, tu jest piaseczek.
Samolot z Powidza. Że skand naprawdę, naprawdę jak na razie na ogromny plus. Bo jest, nie widać wypalenisk. Tak to wygląda. I teraz słonecznik. No i co? Słuchajcie, kurczę, susza zrobiona do glebówka. No ale przepuściła trochę. Tak to wygląda w chwili obecnej. Ogólnie działka zapyrzała. Perzu jest. Było już pryskane na perz. Ale tu świerszcz gra. Było już pryskane na perz. Więc teraz tylko czekać, aż po prostu padnie. Już widzę, że się liście zaczynają przebarwiać, więc zabieg myślę, że będzie udany. No jest mocno ta działka tutaj już była przegapiona, jeżeli chodzi o perz. W tamtym roku już nic nie było z tym zrobione. Moja wina, moja wina, moja wina. Tutaj mamy odmianę Belle, a tam wcześniej był Adriatic. No kurczę, wszystko byłoby fajnie, gdyby nie ten perz. Ale mówię, tu działka no już zaniedbana przeze mnie, bo z tym perzem już powinienem tutaj dawno porządek zrobić. A nie zrobiłem tego? No nic, w każdym razie teraz tak mówię, dawka pyrzowa poszła. Mam nadzieję, że to wypalimy. A słonecznik sobie rośnie. Teraz 2, 3, 4, 5, 6. Dwa liścienie, 4 liście główne. Zobaczymy, co z tego będzie. No jak na razie wizualnie efekt tutaj psuje ten perz. Pszenica Asory, siana bezorkowo po kukurydzy. Po kukurydzy na ziarno. Zresztą była prawie połowa listopada. O dziwo wygląda bardzo ładnie jak na tą suszę. To wygląda naprawdę, naprawdę ładnie. Ładny kolor jeszcze. Jeszcze się trzyma, wam powiem. Nie wiem, czy to przez tą odmianę o Asory. Charakteryzuje się tym, że ma potężny system korzeniowy. No i jest dedykowana na te słabsze gleby. No jak na razie sobie tutaj radzi. Zobaczymy jak długo.
Ale na razie jest ładnie. Kolejne pole z żytem. Tym razem Serafino, żyto hybrydowe, skanta populacja. Tutaj Serafino. I powiem wam, akurat na tej działce wygląda też bardzo ładnie. Pokażę wam za chwilę inną działkę. To tam już jest lipa, masa przepalenisk, plon już jest, tam już jest po plonie. Tu, kurde, powiem wam, jeszcze może coś być fajnego. Ale działka ta, którą zaraz wam pokażę, tam już jest po plonie. No powiem wam, basiory ładne tutaj. No tak, w chwili obecnej co z tego. Jak nie popada, to tak nic z tego nie będzie. Ale no jak na razie naprawdę ładnie to wygląda. No jakbym powiedział, że nie, to bym chyba tutaj skłamał. No naprawdę kłosy. Kłosy tutaj petarda. Patrzcie jak tam widzicie ten kurz? Możecie nie widzieć. Tak żyto pyli. Kwitnie żyto. Kwitnie żyto i tak się kurzy. Tam jest biało. Wszędzie gdzie żyta, to zaraz się biało robi. I tak jak mówiłem, żeby nie było kolorowo. Serafino, które też się ładnie zapowiadało. No i widać, elegancko przepaleniska. Zobaczcie, tu wypalone, a tutaj są fale Dunaju takie, że hej, tak tutaj wypaliło. Susza, naprawdę susza. Jedna z gorszych działek teraz. A wcale taka zła. Taki zły piach tu nie jest. O, widzicie, tu też, gdzie tam ma w podglebiu nisko tą wodę, to jeszcze jako tako, ale tak, tutaj zobaczcie, pozwijane liście. No susza. Tutaj jest, zresztą tutaj cały ten pas, czy w tą, czy w tamtą. Tu wszędzie susza daje o sobie znać. No to chyba nie wymaga komentarza. I teraz pszenżyto, a bardziej dwa pszenżyta. Teraz to idealnie na środku. Po lewej Corado, po prawej Liborius. O, i Liborius już się pokazują kłosy w Corado. Tutaj przynajmniej jeszcze nie. No i tak, plantacja tutaj raz już podlana.
Ale nadal jest sucho. Nadal jest sucho. To są wszystko nadal mała ilości wody. Podlane, no to powiedzmy, że tutaj się jeszcze aż tak nie skręca. To pszenżyto, chociaż po corado bardziej widać. Liborius sobie lepiej radzi. No i w Liboriusie ta flagówka, no to pszenżyto się wyróżnia bardzo. Ale kłosy już wychodzą, tu już widać. Potencjał tu jest, zobaczcie, jaki kłos się wali w Liboriusie. Generalnie no susza, to tam nie ma co ukrywać. I będę to powtarzał, bo jest susza. To trzeba podkreślić dobitnie. Nie padało od bardzo dawna, w maju jak na razie 5, tam 6 litrów. Kwiecień trochę nas uratował, bo w marcu też tam były drobne tylko opady. W kwietniu w granicy 20 paru litrów. Teraz znowu kicha, znowu suszy. Od spodu już odrzuty. Całokształt jeszcze źle nie wygląda, ale to i tak nie jest to, co by mogło tu być i co by się chciało. Nie wiem, może będzie drugie podlanie. Myślę, że tak, jeżeli nie popada. Woda w stawie jest. Więc może podlejemy na to nalewanie w kłos, żeby trochę dostało. Ale to zobaczymy. Może coś popada w końcu. W każdym razie jak jedno, tak i drugie. I po tej jedynce, po tej dwójce, po regulacji. Więc jakieś mega wysokie nie będą. Susza zrobi swoje. I tak to będzie, widzicie. Mówię, że jest sucho, na piachu pęka ziemia. Na sam koniec owies. Owies, po którym najbardziej widać suszę, ponieważ już go wypala. To ja nie muszę daleko wchodzić. Zobaczcie. Suche odrzuca już skręca, jest cały sucho. Zobaczcie, drapie, nie ma wilgoci, nie ma. Susza totalna. Tak jak ładnie owiec wyszedł, jak ładnie się zapowiadał. W chwili obecnej wygląda słabo, bardzo, bardzo słabo. To tyle w tym vlogu. Taki przegląd pól, pokazanie, co się u nas dzieje, jak to wygląda. Zaległe też materiały teraz poszły, tak żebyście byli na bieżąco z tym, co się dzieje w zbożach. A resztę myślę, że teraz już będziemy działać na bieżąco. Przypominam o pokazach, które będą u mnie. 25 maj, godzina 11, to jest środa. Jeżeli ktoś ma ochotę, naprawdę zapraszam. Myślę, że będzie można ciekawie spędzić czas.
Więc zapraszam. Dzięki za oglądanie. Subskrybujka, ostatni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.